Czy on, ona napisze, czyli czy Twoja osoba ukochana napisze. Witam serdecznie wszystkich Państwa na czytaniu z kart Tarota, kochani. Pomyślcie o swojej osobie ukochanej i zobaczmy, co pokażą karty. Zadamy pytanie jednoznaczne, czy ta osoba, o której myślisz, napisze. Czy osoba ukochana napisze? Czy osoba ukochana napisze? Trzy karty wypadły. Jeszcze jedną proszę. Czy osoba ukochana napisze? Czy osoba, o której myślę, napisze? Czy osoba, o której myślę, napisze? Więc tak, w przełożeniu mamy, że ta osoba trzyma się swoich argumentów, swoich racji. Jeśli jest między Wami jakiś konflikt, to ta osoba tutaj trzyma się starego, trzyma się swojego. Jest też może skąpa, trzyma się wszystkiego, co ma. Trzyma się też swojej przeszłości i swoich przyzwyczajeń, tak? Nie chce nic zmienić w swoim życiu, powiedzmy. Czyli trzyma się swoich starych ja schematów. Teraz mamy dziesięć mieczy, czyli ta osoba jest jakaś załamana, tutaj widzimy, nie może się podnieść. Diabeł, nie wiem, może są jakieś problemy, jakieś tutaj różne przyzwyczajenia, złe nałogi i ta osoba w czterech mieczach tutaj myśli, tak? Myśli bardzo skrupulatnie głową, odsuwa wszystkie swoje namiętności, wszystkie swoje emocje i myśli, tak? Czyli tu załamanie, jakieś nałogi, nie wiem, czy ta osoba jakieś używki ma na przykład, czy jakiś seks, tutaj uzależnienie od seksu, jakieś takie perfekcyjne, czy będzie ta osoba też manipulować, tutaj widzę Was, tak? Jeśli napisze ta osoba, to będzie tutaj dużo manipulacji z tej strony, może jakiś seks, tak? Ta osoba na razie nie będzie nic robiła, trzyma się swoich tutaj spraw, tak? Swoich, tak jak mówiłam, jest tutaj jej tak wygodnie, jak sobie żyje, jak sobie po prostu tu wszystko ułożyła, nie pisze na razie. Zastanawia się, jest też ta osoba jakaś załamana, przy, przygnieciona jakaś balastami, tak?
Także są jakieś może problemy w życiu tej osoby. W każdym bądź razie na razie nie działa, nie, nie robi nic w Waszą stronę, tylko jest w takiej tej bańce ochronnej, tak? Czyli siedzi sobie wygodnie jakby i nic nie musi tutaj robić, nic nie musi działać, trzyma się wszystkich swoich tutaj, tak jak mówiłam, schematów, przyzwyczajeń um, swojego, tak, życia. Także nie, nie widzę tutaj, żeby ta osoba pisała, natomiast w karcie diabła, jeśli będzie jakaś informacja, to tutaj będzie manipulacja raczej, albo po prostu jakiś kontakt będzie ta osoba chciała na seks, będzie coś manipulowała, ale nic tutaj nie widzę takiego poważnego raczej. Dziękuję serdecznie. Zapraszam Was na wróżby indywidualne. Napiszcie mi e-maila, oczywiście subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do usłyszenia już wkrótce.